No dobra, to co? Mogę zacząć w sumie teraz.
Zaczynaj.
Dobra, to dam tak. Bush, Kubir, Tobiasz w środku, Mikols i Napierak.
Jedno okej. Dobra, czyli...
Ja ci mogę dać podpowiedź. Ułożyłem ich wiekiem.
Ale najmłodszy jest tutaj, czy tutaj?
A nie, bo to, te, tego ci już nie powiem.
Dobra, więc dam tak. Bush mi się wydaje młodszy, potem dałbym Kubira, Mikolsa i Tobiasza. Ten sam rocznik.
Masz trzy dobrze.
Czy dobrze mam?
Tak, masz trzy dobrze.
Ciekawie, kogo pomyliłem.
Mówiłeś, że mam jednego dobrze, jednego dobrze, kurde, to tak naprawdę mogę jeszcze raz wszystkich wymienić i... i... Albo dobra, załóżmy, że Tobiasz jest na środku, bo to jest tak, kurde. Tu dam Mikolsa, tu dam Napieraka, tu dam Busha, tu dam Kubira.
Jedno dobrze.
No dalej, nie no.
Ale nie to co wtedy.
Co ty mówisz?
<laughs> Mhm.
To nie, no ci Tobiasz był źle. No i teraz jestem ciekaw, co zrobisz.
Ale powiedz mi, tutaj jest dobrze, tak? To, to musi być, że idziemy od tego kierunku, od najmłodszego do najstarszego.
Ogólnie kierunek masz dobry obrany.
Dobrze, dobrze. Tobiasz za Kubira.
Masz dwa dobrze.
Okej?
Ty już wiesz.
Już wiem, już wiem.
A że ty nie wiedziałeś wcześniej. No dobra, czekaj, mam jedno dobrze i to jest inne dobrze. Czyli tak, Tobiasza na pewno muszę wywalić. Tych dwóch, tutaj jednego z tych dwóch mam dobrze. Załóżmy, niech to będzie ten Kubir. No to tutaj dam Napieraka, tu dam Busha, tu dam Mikolsa, tu Tobiasza.
Masz jedno dobrze i dalej nie to, co miałeś. Środek masz dobry. A ja mam nadzieję, że już wygrałem.
Okej, Bush jest na środku.
Więc Kubir wraca na swoje miejsce, no i Mikols musi być najstarszy w takim razie.
Tak, masz wszystko dobrze.
Esa.